Nie sądziłem, że to usłyszę.
Już pewne drzwi zostały zamknięte.
Tak, to jest robienie gruntu pod porażkę. To jest do nauczenia. Cześć wam wszystkim. Po,
Siema.
po, po, po prostu super, że jesteście. Tak nie wiedziałem, co powiedzieć.
Po prostu, po prostu.
E, to ja powiem krótko.
Supcio.
Dawno tego nie robiłem. Bardzo dawno tego nie robiłem.
Czego?
Nie przedstawiałem ludzi. To jest Rafał. Ja jestem Łukasz.
<gasps>
Daję wam rękę. To normalnie, jakbyśmy mieli profesjonalny kanał, pojawiłyby się linki do naszych Instagramów, TikToków i wszystkiego. Ale tam chuja się dzieje, więc tych linków nie będzie. I teraz wychodzimy poza taki szlak, który mocno wyznaczyliśmy.
W końcu.
Jezus, słuchajcie, co my teraz będziemy sprawdzać, to się w głowie nie mieści. Agnieszka Chylińska.
Mhm, mhm, mhm.
Znacie? Powin- powinniście znać. E, O N A. Chyba tyle wystarczy powiedzieć.
Wszyscy nasi rodzice chyba pamiętają, kim był zespół O N A. Wy może nie znacie, bo to dla was pewnie jest jak czterdziestolatek serial. W każdym razie, w każdym razie, jeżeli znacie kombi, no to znacie też O N A, nie?
Znacie! Kombi? Nie, kombi jest dużo starsze. Kombi jest, kombi jest dużo starsze. Nie, nie słuchajcie go.
Tak?
Kombi jest stare, O N A jest... Znaczy O N A to jest takie... No dobra, jest stare, ale mimo wszystko to są takie rzeczy, co się je zna. Na przykład znacie, a kiedy powiem sobie dość! To to jest to. Znaczy, to jest ta laska, nie?
<laughs> Chciałbyś, chciałbyś.
To...
Dobra.
Dobrze. Agnieszka Chylińska w utworze Kiedyś do ciebie wrócę.
Święta.
No? No, Maryja, patrz, patrze. Jezus, proszę ciebie.
O nie, to mi się nie podoba.
Jezus na, na zegarze?
Kiedyś do ciebie wrócę, gdy będę chciała uciec od tego, co jest mi pisane, by znów tańczyć z tobą nad ranem. Kiedyś do ciebie wrócę, już bez żadnych złudzeń, lecz teraz idź precz ode mnie, nie szukaj mnie tu.
Przepraszam. Wokalnie super, ale te kordy, te kordy to jest jakiś żart.
Zajebiście popowe.
To jest jakiś żart.
Popik. Mega popik.
Tak się, nie, no tak, kurde, tak nie wolno.
Ale, ale, ale czujesz, że to jest, że to jest taka polska Krystyna Aguilera albo coś takiego? Rihanna?
Pod względem wokalnym tak, ale pod względem kordów, progresji,
No nie. No ale właśnie o to chodzi, o to chodzi w tych wszystkich popach, nie?
ale to jest przegięcie, to jest, to jest najbardziej kliszowa i popularna konwencja.
No mega.
Tak nie, ale to jest, to jest tak, to jest tak klasyczne, że już nikt tak nie robi. To już jest przegięcie, to już...
Wiem, to jest takie trochę...
Nie, nie sądzę, że to usłyszę.
Jest to boomerskie w swojej konwencji.
Ale to jest...
Nie, nie mam słów.
Znaczy nie ma tutaj akcentów takich na razie współczesnych, ale zobacz, że klip wskazuje na to, że to ma być takie nawiązanie do tradycji.
No dobra, ale tak ta, ta, ta progresja jest tak oklepana.
No tak.
Jezus. E, dobra, zobaczmy dalej, ale
Dziś mnie nie będzie.
Stara Polska, nie?
Uciekałam zawsze gdzieś, żeby to, co było trudne, nie dopadło mnie znów w nocy. Zagłuszałam własny lęk, żeby to, co było smutne, nie dostało większej mocy. Byłeś jak miłosny stary film. Teraz chcę po prostu żyć. O, kiedyś do ciebie wrócę, gdy będę chciała uciec od tego, co jest mi pisane, by znów tańczyć z tobą nad ranem. Kiedyś do ciebie wrócę, już bez żadnych złudzeń, lecz teraz idź precz ode mnie. Nie szukaj mnie tu, dziś mnie nie będzie. La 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 la.
W ogóle ten, ten tekst jest taki... Wydaje mi się, że my jesteśmy zbyt młodzi do tego tekstu, bo to jest takie spojrzenie osoby, która jest dalej niż my. Kiedyś do ciebie wrócę, ale jeszcze nie dzisiaj, ale już troszeczkę buduję sobie podkład pod tą przyszłość.
Mhm.
To jest troszkę takie mm, pożegnanie się z rozwojem pewnym.
Tak, to jest jakby już pewne drzwi zostały zamknięte.
Tak, to jest zrobienie gruntu pod porażkę, takie pogodzenie się troszkę z nią, nie? Ale to już...
Że już, no, już nie można, z, już nie masz takich możliwości jak kiedyś.
Tak, tak, to jest... Wow, to znaczy super, super, że robi teksty dojrzałe na jakby, wiesz, jej poziomie.
Okej. Na swój wiek.
No, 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 o to mi chodzi, nie? Że ona nie śpiewa o tym, że jakieś takie banały są.
Jest, jest w tym zgoda, ale trudno nie, od, nie odnieść wrażenia, że jest tutaj sporo takiego powtarzania się, że zasadniczo mamy już połowę kawałka prawie, że który nie jest najkrótszy, a treść jest minimalna.
Okej, kompozycyjnie się to powtarza, ale wiesz, czym to się dla mnie broni? Jej ekspresja jest niezwykła.
No głosem. Głosem przede wszystkim.
W sensie tak się śpiewa, tak się śpiewało.
Tak. No, no.
E, bez narzędzi.
To jest, to jest klasa. To jest klasa.
Wiesz, to są takie smaczki jej i kiedy ona daje z siebie głos, I kiedy go kończy, to ona zawsze kończy go w tak, takimi urwaniami, które są takie, no, bardzo charakterystyczne dla niej jednak.
Mhm. Mhm. Tak. No. Jest, jest to skill, ale też jest to skill, ale też genetyka.
Jest to świetny skill.
No bo jednak ma bardzo charakterystyczny głos.
Trochę tak. No.
Tego nie da się podrobić.
Podrobić nie, ale da się to odtworzyć.
Odtworzyć w jakimś skali, w jakiejś skali, no.
Tak, są osoby, które robią to naprawdę dobrze. Ja widziałem takich osób wiele.
No tak, ale też mają predyspozycję. To, to nie jest tak, że wiesz, weźmiesz jakiegoś randomowego gościa czy, czy babeczkę i ona zacznie robić takie...
Od razu nie, ale nauczyłbyś, jakbyś chciał tą osobę tego.
Okej.
Ja wierzę w to, że to jest, to jest do nauczenia. To jest advanced level, jeżeli chodzi o wokal, ale to nie jest nieosiągalne dla przeciętnej osoby. Tak, naprawdę, naprawdę.
Okej.
Chociaż robi to zajebiste wrażenie, dlatego że dzisiaj takich ludzi...
To czemu ludzie tak nie robią?
Bo jest to uważane za przesadę po prostu, a dzisiaj jest prostota. Posłuchaj sobie Sanah, nie?
Okej.
Nawet dzisiaj zwykłe vibrato już jest taką formą trochę archaiczną.
Mhm.
Nawet jak masz... Yy, no,
Czyli to jest kwestia, y, kwestia konwencji, która obecnie pan panuje, tak? Że to jest niepożądane.
tak, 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 tak. Znaczy w jej przypadku to jest oczekiwane, bo ona jest tego znana, nie?
No tak, no.
Tak samo jakby dzisiaj śpiewała, wiesz, ta Dolores y, Zombie, czy z tego z Cranberries, nie?
No, to jest coś w tym stylu, no.
To oczekiwałbyś tego, tego jodelingu, nie?
No ale to jest, tak, to jest coś, co już zastaliśmy jakiś, jaką, jakiś standard i oczekujemy tego.
Mhm, mhm.
Dobra, słuchajmy dalej.
No pewnie.
La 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 oh la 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 la. Pięknie jest udawać śmiech, kiedy w sercu wszystko płacze, pęka w szwach nieukojenie. Pięknie jest zatracić się, kiedy wszystko w środku krzyczy, błaga o ulitowanie. Byłeś jak miłosny stary film, teraz chcę po prostu żyć. O, kiedyś do ciebie wrócę, gdy będę chciała uciec od tego, co jest mi pisane, by znów tańczyć z tobą nad ranem. Kiedyś do ciebie wrócę, już bez żadnych złudzeń, lecz teraz idź precz ode mnie, nie szukaj mnie tu, dziś mnie nie będzie. La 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 la.
Okay, solówka na trąbce.
<laughs>
Na, na outro. To jest takie słodko-gorzkie.
No jest. Ale o, o co chodzi z tymi mężczyznami w undergroundzie?
Wydaje mi się, że to jest taką, jakieś nawiązanie do jej przeszłych...
Że, że on jest, że ten go, że może ten gościu jest jakiś taki shady.
A tak też może być. A ja, ja to odbieram tak, że ona cały czas jakby mówi o takich swoich historiach, które kiedyś były może bliskie wydarzenia się, ale jednak coś się nie udało, albo wręcz działo się, ale się nie udało. Ale kiedyś do ciebie wrócę, znam życie, znam realia i życie nie jest bajką. Już nie będę miała złudzeń. Po prostu wiem, jaki jesteś, ale lepiej być z tobą, niż być sama. To jest takie, wiesz, takie smutne pogodzenie się z rzeczywistością i przewartościowanie jednak trochę swojego życia.
Samach.
No właśnie zupełnie nie, bo zupełnie podejście osoby czterdzieści plus, a nie tam osiemnaście, czy ile Sanah ma.
No wiem. Samach.
Sam, Samach powiedziałem, słyszałem dobrze, Samach.
Tak.
Przepraszam, tak, to był dobry żart w takim razie. To ja nie załapałem. Tak, to, to Samach, tak.
<laughs> To głupie.
Dobra na tytuł nawet.
To jest głupie.
Głupie, ale fajne.
Po prostu.
Jak dużo rzeczy, które są głupie. Wiesz co, podoba mi się to. No, oczywiście, że mi się to podoba.
No fajne.
Pod względem tego wokalu, wiesz, ja...
No spoko. Mi się najbardziej podoba ta ekspresja i to, że w sumie to się wkręca, nie? Że ta melodia jednak działa, jednak jest...
Ta, ta progresja akordów jest...
To zawsze działa, no kurde, no.
Musi, musi, no oczywiście, że tak, ale abstrahując od tego, nie, bo ta progresja akordów jest użyta tysiąc razy, jasne, ale nadal jej ekspresja jest unikatowa.
No tak, to, to moim zdaniem to jest, o to chodzi w Chylińskiej.
A powiedz mi, a chcesz posłuchać solówki na puzonie?
<laughs> Dobra, jedźmy z tym. Wow.
O!
No widzisz. A jednak to był shady guy.
Biedna Agnieszka, no.
Boże, ten zegar tykający.
Jak to? Ciąg dalszy nastąpi, proszę bardzo.
O, okej, będzie fajnie, fajnie.
To było angażujące.
Jak film.
Podobało mi się zarówno pod względem wizualnym, jak i muzycznym. Agnieszka Chylińska ma unikatowy głos, wyjątkowy pod względem i barwy, i wykorzystania.
No. Kurde, ale powiem ci, że jej głos się trzyma. Ona już nie jest młoda.
Nie jest młoda, ale fajnie, że też nie udaje, że jest.
Dalej taki sam ma ten głos.
To jest super. Tak, no jej, jej możliwości się nie zmieniły.
Mam wrażenie, że wiesz, w tym zakresie cały czas ma ten charakter, taki pazur, ten taki zadzior, no nie?
Tak. Normalnie bym zapytał, czy polecacie coś w tym stylu, ale
No właśnie <laughs> miałem powiedzieć dzięki za to, że poleciliście nam ten kawałek.
<laughs>
<laughs> Możemy sobie sami podziękować za to.
sami sobie możemy podziękować. Kochani nasi widzowie, ja wiem, że oczekiwaliście najprawdopodobniej czegoś innego,
Dziękujemy sobie i a wam was przepraszamy.
ale dajcie szansę! Nie tylko rapem świat żyje. Patrzcie, ile jest innej muzyki na świecie. Jest taka Agnieszka Chylińska, której może nie znaliście.
Dokładnie. Jest jeszcze kombi.
Kombi.
<laughs>
Jest.
Kombi, bo kombi może być takim memem jak Kayah.
Bo Kayah dawno nie była wspomniana swoją drogą. No to dzięki, że byliście z nami. Widzimy się za chwilę. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie.
Lajkujcie. Tak.
Tyle od nas.
Dokładnie. Dzięki. Pozdro.
Trzymajcie się. Cześć.